Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o kilku możliwościach, kilku opcjach chronienia się przed Twoimi wymówkami, a zwłaszcza teraz. Dlaczego? Dlatego, że teraz większość z nas jest uziemiona w domu. Dlaczego mówię większość z nas? Bo niektórzy chodzą do pracy, więc gdzieś tam jeszcze wyjdą, a niektórzy po prostu siedzą 24 na dobę w domu. Więc po prostu pokus do jedzenia jest sporo i te wymówki czasami zaczynają nami rządzić po prostu, tak? I teraz <clears throat> pierwsza taka informacja. Dostałam odpowiedź od jednej z obserwatorek, że zmusza się, że walczy, dokładnie użyła słowa walczy, z tym, żeby nie poddawać się wymówkom. I z jednej strony jest to super, dlatego że oznacza to pracę nad tym, że to się dzieje, że tak powiem rządzą tą osobą wymówki, ale samo słowo walczę świadczy o tym, że jest to dla nas coś, co jest trudne, coś, co nastawia nasz organizm do takiego boju, do zmuszania się, do takiej siły, a to nie ma tak być. To ma być nasza codzienność. Dlatego ja, żeby mózg nie odbierał tego jako coś, co jest dla nas takim wręcz nawet wrogiem, żeby mu było łatwiej wprowadzać te zmiany, ja bym używała słowa pracuję nad tym, poprawiam to, dbam o zmianę nawyku. I to jest dla nas właśnie jeden tip, jeden z tych tipów, jedna ze wskazówek. Czyli kontrolujmy słownictwo, ponieważ my <clears throat> nastawiamy się w jakiś sposób do tematu, używając danego słownictwa. Kolejną rzeczą będziemy mieć tutaj i tipem będzie to, że powinniśmy planować. I ktoś pomyśli sobie, matko, wszyscy o tym planowaniu i po prostu to się już robi nudne. Ale właśnie w tej prostocie tkwi bardzo dużo prawdy i w prostocie tkwi również bardzo dużo możliwości realizacji, wdrożenia czegoś. Im coś trudniejsze, tym trudniej nam zrobić. Jeżeli chodzi o planowanie, to fajnie by było, jakbyś sobie to zapisała. Ale wiesz co? Możesz sobie nawet pomyśleć wieczorem czy rano o tym, co będziesz robić. I jeżeli wstajesz z takim poczuciem, że Dzisiejszy dzień będzie przebiegać na tym, że zrobię to, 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 to po prostu Ty jesteś nastawiony i w ciągu na to, że masz coś robić i w ciągu dnia nie szukasz tego, co robić. Bo jeżeli szukasz i budzisz się nie wiadomo po co, zwłaszcza teraz, jeżeli więcej czasu spędzamy w domu, to po prostu ulegać możesz bardziej wymówkom. I może być tak, że zaczną Ci przychodzić bardziej do głowy opcje związane z tym, a może dzisiaj tylko, a może od jutra, a może po tym czasie siedzenia w domu. I jeżeli sobie coś zaplanujesz, ja nie mówię, żebyś robił nie wiadomo co, to na pewno też tam muszą znaleźć się przyjemności, dlatego bardzo ważne jest to, żebyś znalazł u siebie to, co kochasz, to, co uwielbiasz robić, to, co jest Twoją pasją, ale jeżeli nie masz, to po prostu właśnie zaplanuj, że będziesz poszukiwać tego. Próbuj, nie wiem, czytania jakiejś książki o różnych tematykach tych książek, nie wiem, jedną weź, zostaw, nie to, nie to. Albo przeszpędruj gdzieś internet, może to, może to, może to. To też jest czynność, która zajmuje Ciebie czymś, tak? I mogą tam być obowiązki, ale ja uważam, że coś przyjemnego, na co czekasz, też musi być, coś takiego fajnego, co bardzo lubisz. Nie wiem, no ja generalnie telewizji nie oglądam, natomiast może jakiś film w telewizji, znaczy w telewizji oglądam <laughs> bajki teraz z dzieckiem. Natomiast zaplanuj. To będzie powodowało, że nie będziesz mieć przestrzeni do tego, żeby generować te wymówki. Tak jakby zamkniesz im po prostu drzwi. Kolejna rzecz, bardzo ważne jest to, żeby wytrenować w sobie pamiętanie o tym, że w momencie słabości, gdy zacznie do ciebie podchodzić wymówka, żebyś ty miał takie pstryk i przypominała o powodzie, dla którego dbasz o swoje ciało, o swój umysł, o swoje jedzenie, o to, żeby teraz schudnąć, ale to jest bardziej w tle. Pierwsze to jest zmiana nawyków, wtedy na trwałe schudniesz. I musisz pamiętać, szkolono mnie kiedyś, że nie można używać słowa, nie powinno się używać słowa musisz, ale po prostu w tym wypadku ja użyję tego słowa celowo. Musisz nauczyć się pamiętać o swoim celu, o swoim powodzie, o swoim dlaczego. To jest bardzo ważne. Dlatego, że jeżeli będziesz ciągle o tym pamiętać, przypominać sobie i jeszcze temu będą towarzyszyły właśnie te emocje, które będą towarzyszyły temu efektowi, to gwarantuję Ci, że zdecydowanie silniej będziesz odpychać te wymówki. Pamiętanie o tym jest jednym z bardzo ważnych elementów skutecznego chudnięcia w momencie, gdy masz tendencję do tego, że po prostu odpada Ci, że tak powiem, zapał. I bardzo Cię proszę, jeżeli na przykład masz taką sytuację, że nie wiem, no ciężko Ci gdzieś to nad tym panować i cały czas to się dzieje tak, że znowu najesz się albo podjesz, bo sobie, nie wiem, bo sobie właśnie tymi wymówkami stworzysz pole do tego, żeby jeść, bo na przykład powiesz sobie, że a to właśnie będzie jutro, a to tylko dziś, ale to przecież to tak naprawdę nie jest posiłek, a to przecież to wcale nie tak dużo kalorii. To jeżeli tak sobie będziesz to interpretować, to będziesz to po prostu realizować, w sensie będziesz ciągle tracić ten postęp. Dlatego bardzo Cię właśnie proszę o to, żebyś sobie spisała powód na kartce, na kartkach i powieś to wszędzie. Ja, jeżeli na przykład uczę się czegoś nowego, albo nowych słówek, albo nad czymś nowym pracuję, ja mam uklejone szafki i szafę, lodówkę, na telefonie na przykład sobie na tej mojej tapecie dodaję takie karteczki. Dlatego, że to pomaga działać mi na mój mózg, żebym sobie to zautomatyzowała, żebym pamiętała o tym automatycznie. To jest proces, tak? I teraz jeszcze jedną rzecz chciałam Wam powiedzieć, Tobie chciałam powiedzieć o tym, jak chronić się przed wymówkami związanymi właśnie z sięganiem po jedzenie. Jest coś takiego, że jeżeli się widzisz, to mniej lub bardziej będziesz coś robić. I teraz tak, jeżeli będziesz się widzieć, jak jesz, jesz śmieciowe jedzenie, objadasz się, będziesz widzieć swój obraz, jak ty wyglądasz, jak to jesz, to będzie ciebie to odstraszać. I jest coś takiego, że jeżeli się widzisz, to będziesz wybierać lepsze produkty i będziesz mniej jeść. Proponuję Ci, zresztą takie badania, z tego co pamiętam, były przeprowadzone i okazało się, że osoby, które widziały siebie, to sięgając po coś, albo się hamowały, albo wybierały jedno, albo lepsze jakieś jedzenie właśnie wybierały. Dlatego proponuję Ci, byś po prostu albo sobie lusterka gdzieś dał, nie wiem, w kuchni, <laughs> albo gdzieś koło lodówki, czy Na drzwiach lodówki, no tam też zależy od temperatury, ale po prostu stwórz sobie obszar taki, który pozwoli Ci widzieć siebie to, co robisz. Dlatego też pisanie jadłospisów, znaczy notowanie tego, co jesz, jest bardzo ważne. To naprawdę pokazuje Twoją rzeczywistość, bo my wypieramy bardzo często, my nie chcemy czegoś widzieć, my nie chcemy o czymś pamiętać, albo się nie koncentrujemy i po prostu nasz mózg tego w ogóle nie koduje. Mózg też koduje obrazy i my widzimy obrazami, bo nawet coś Ci powiem, przykład, ludzie mówią w różnych językach. To jakim cudem ktoś, kto mówi lalka w języku polskim, w języku hiszpańskim i w innym języku, jak my to przetwarzamy, że wszyscy rozumiemy, znaczy widzimy, jakby odbieramy to i wiemy, że to jest lalka. Bo przecież mózg nie pracuje na języku, tylko pracuje na obrazie. Twórz obrazy, widzisz się, widzisz, co robisz i może Cię to odstraszać od tej wymówki właśnie. Na dzisiaj to wszystko i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cudnego dnia!